Patrol policyjny. Hej, Lili. Cześć, dzieciaczki. Jak wam się podoba zabawa banieczkami? Tam jedzie Tom do pracy. Masz rację, Lili. Mała Amber gdzieś zniknęła. Mały Jeremy? Gdzie poszła mała Amber? O nie, nałykałeś się banieczek i teraz nie możesz mówić. Mała Amber właśnie zniknęła. Ale nic się nie martw, Lili. Znajdziemy ją. Zawiadommy patrol policyjny. Hej, chłopaki. Lili potrzebuje waszej pomocy. Opiekowała się Jeremym i Amber, a Amber gdzieś zniknęła. Czy pomożecie? Świetnie! Zatem ruszajmy. Szybciutko! Patrol policyjny już tu jest, Lili. Opowiedz im, co się stało. Mały Jeremy nałykał się banieczek i teraz nie może mówić.
Czy już coś znalazłeś, Matt? Interesujące. Ziemia jest mokra od banieczek. Mały Jeremy próbuje coś powiedzieć, Matt. Zobacz, tam są banieczki na niebie. Hektor zobaczy, czy coś będzie widać z góry. To mała Amber! Dobry pomysł, Frank. Rozciągnij swoją drabinę tak, żeby złapać Amber. Mały Jeremy tak się cieszy, że Amber jest już bezpieczna. Dziękujemy ci, patrolu. Uratowałeś nas. Świetny pomysł, dzieciaczki. Piłka nożna jest znacznie bezpieczniejsza od banieczek. Do zobaczenia, przyjaciele. Patrol policyjny. Cześć, Kari. Mm, ale to ładnie pachnie. Musisz być wykończona pieczeniem tych wszystkich ciast. Myślę, że już czas iść spać.
Co to było? Usłyszałaś coś w kuchni? Pojedźmy tam i sprawdźmy. O nie, gdzie są twoje wszystkie ciasta? Nic się nie martw, Kari. Zaraz poprosimy patrol policyjny o pomoc. Hej, chłopaki! Kari potrzebuje waszej pomocy. Ktoś włamał się do jej domu i ukradł wszystkie ciasta. Przyjedziecie i pomożecie? Dobrze, zatem w drogę. Nic się nie martw, Kari. Zaraz znajdziemy złodzieja twoich ciast. Matt, szukasz jakichś śladów? Widzisz coś? Nie? Gdzie jeszcze możemy poszukać? Czy to są okruszki? Ty też znalazłeś ich trochę, Frank? Sądzisz, że złodziej zostawił za sobą ślad w postaci okruszków? Dobrze, zatem idźmy tym śladem. Hej, Hektor, wznieś się w górę i zobacz, dokąd prowadzą te ślady. Zobaczcie, tam jest Tyler.
Mm? Mm. Mm.
Matt, Frank? Tędy. Hektor chyba znalazł naszego złodzieja. Tam jest. Czy to ty zjadłeś wszystkie ciasta, Carrie?
Mm.
Więc dlaczego masz usta pełne jedzenia?
Mm. Mm. Mm.
Hej, zatrzymaj się! On próbuje uciec. Mamy go. Dobra robota, patrolu.
Mm.
Tyler, czy teraz nas przeprosisz? Nie?
Mm.
Więc w takim razie czeka cię prysznic.
Mm. Mm. Mm.
Ha, a więc to jednak ty zjadłeś te ciasta.
Mhm.
To bardzo niegrzecznie, Tyler.
Mm.
Teraz będziesz musiał pomóc Kari od nowa je upiec.
Mm. Mm.
Pa, Tyler. Pa, Kari.
Mhm.
Do zobaczenia wkrótce. Patrol policyjny. Dobry wieczór, Czarku. Ej, uważaj! Zostawiłeś swój wysięgnik w górze i zaraz zaczepisz za kable wysokiego napięcia. O nie! Ten kabel musiał zasilać światła ulicy i światła skrzyżowań. Nic się nie martw, Czarku. Jestem pewien, że to zaraz naprawimy. Ale lepiej zróbmy już coś teraz. Widzę, że samochody brzmią, jakby były niezwykle wkurzone. Hej, Matt! Hej, Frank! Właśnie was teraz potrzebujemy. Wszystkie światła na skrzyżowaniu nie działają. Całe miejsce pogrążyło się ciemnością, a do tego mamy potworny korek. Zobacz, Czarku, Matt i Frank są tu, żeby nam pomóc.
Czarkowi jest bardzo przykro, że zerwał ten przewód, ale nie zrobił tego specjalnie. To był po prostu wypadek. Już dobrze, Czarku. Każdy czasem popełnia błędy. Chyba Matt ma dla ciebie zadanie. Możesz naprawić te szkody. Pomożesz Mattowi rozwiązać ten korek, podczas gdy Frank pojedzie do Toma Holownika po narzędzia. Cześć, Tom. Wybacz, że przeszkadzamy, ale na skrzyżowaniu w mieście samochodów wpadła elektryka, ponieważ kabel został zerwany. Czy masz coś, co pomoże nam go naprawić? To jest dokładnie to, czego potrzebujemy, żeby znów podłączyć prąd. Dzięki, Tom! Świetnie się spisałeś, zarządzając tym korkiem, Matt. Już niedługo będzie koniec. Frank wróci i ma ze sobą narzędzia do naprawy usterki. Chyba Frank potrzebuje pomocy Czarka. Możesz przekazać ten kabel Frankowi, Czarku? Świetnie! Teraz wystarczy tylko podłączyć kabel do części od Toma. I wtedy będziemy mogli podłączyć go do słupa wysokiego napięcia. Wspaniale! Udało się, chłopaki! Matt ma rację. Czarku, bez ciebie by nam się nie udało. Popełniłeś błąd, ale naprawiłeś go. Cudownie!
Samochodowy patrol.
Matt, Frank, witajcie! Co za wspaniały dzień, nieprawdaż? Amber, co się stało? Czemu jesteś smutna? O, biedna Amber, zgubiłaś światło. Nie martw się, Matt i Frank z łatwością odnajdą twoje światło. Powiedzmy im wobec tego, co ci się przydarzyło. Matt, Frank, Amber ma problem, zgubiła światło. Proszę, pomóżcie jej odnaleźć. Amber jest koło szpitala, Matt. Szpital jest po twojej lewej stronie. Amber, Matt i Frank przybyli, by ci pomóc. No dobrze, zabierzmy się za poszukiwania. Sprawdźmy najpierw plac zabaw. Niestety, tu nie ma zguby. Spytajmy inne samochody, czy widziały światło Amber. Co wy na to? Jedźmy do Toma. Może on nam pomoże. Cześć, Tom. Szukamy światła Amber. Widziałeś je gdzieś może? Pojedźmy jeszcze do Gary'ego śmieciarki. Cześć, Gary. Czy widziałeś gdzieś w okolicy światło Amber? Rozchmurz się, jestem pewna, że znajdziecie światło w okamgnieniu.
Co to jest? Tak, masz rację, to jest światło. Zguba się odnalazła. Ale jak my ją stamtąd ściągniemy? Zuch z ciebie, Frank. Ale akcja! Amber, Matt i Frank znaleźli twoje światło. O, i działa bez zarzutu. Gratuluję, udało wam się. Do zobaczenia, przyjaciele.